Pobawmy się w chowanego.
Okej, ale ty liczysz.
Jeden, dwa.
Wiem, schowam się do szafy. A co to jest? Chodź coś zobaczyć.
Wow, przecież to Flockies!
Tak, to nowe figurki kolekcjonerskie.
Chyba one też chciały się pobawić w chowanego.
Może jest ich więcej, szukajmy!
Kolejne są tu, w mikrofalówce!
Nie uwierzysz, w pralce też się schowały.
One chowają się w dziwnych miejscach.
Tak.
One są milutkie.
I wszystkie mają takie szklane, piękne i błyszczące oczy.
Każdy z nich jest inny.
Ale wszystkie są takie urocze.
Mamy dwadzieścia dwie figurki.
Szukamy jeszcze dwóch unikatowych.
Jest tam domek kolekcjonerski! Są tylko unikatowe flockies.
Wow! Mamy już wszystkie dwadzieścia cztery, bawmy się! Hejka, jestem na A ty? Dlaczego się nie bawisz z nami?
Bo ja jestem taki inny, pomarańczowy.
Wszyscy jesteśmy różni.
Ale możemy się przyjaźnić i razem bawić.
Super mieć takich przyjaciół.
Mój domek jest wysoko, nie mogę stąd wyjść.
Spokojnie, zaraz ci pomogę.
Dzięki, na was zawsze można liczyć.
Może chodźmy na plac zabaw? Figurki Flockies są dostępne tylko w najlepszych sklepach z zabawkami. Sprawdźcie też dostępność figurek na flockies kropka p l.
Link macie w opisie.